Jastrzębska Spółka Węglowa przekazała oddziałowi chirurgicznemu ogólnemu naszego szpitala nowoczesną kolumnę laparoskopową. Sprzęt ten służy do małoinwazyjnego leczenia schorzeń jamy brzusznej. Dzięki temu nowemu sprzętowi uda się rozwinąć laparoskopową chirurgię jelita grubego.
Oddział Intensywnej Terapii Dziecięcej otrzymał od Jastrzębskiej Spółki Węglowej urządzenie do kontrolowanego obniżenia temperatury ciała u noworodków. Jest to szczególnie ważne i istotne w przypadku noworodków urodzonych z tak zwanym ciężkim niedotlenieniem.
Wierzę w to, że ten sprzęt, który jest tutaj w tym szpitalu dzięki naszej pomocy, będzie dobrze służył mieszkańcom, a wśród nich są nasi pracownicy i rodziny naszych pracowników.